Kajakuję, turururururu, turururururu, tururururu. Normalnie bezludna wyspa, znaczy trochę ludna. Tam sobie Asia snurkuje. Gienek Irek.
Teraz jest Gienek. Gienek żaba. Należąco.
Całkiem duża. Był taki Pokémon. Nazywał się Rozgwiazda. Chyba. <laughs> Asia z kapoków.
Na wszelki.
A z drugiej strony?
Takie z drugiej strony.
Co to jest? To jest Rafał?
Rafał, no. Taka i taka i taka i taka, taka i nawet też taka mała tu.
O wow. O.
Wszystkie fajne, wszystkie najładniejsze są moje już.
O, to jest fajne. Jak się przemieszczają rozgwiazdy?
Fajne są.
Ewakuacja! Deszcz! Las namorzynowy. Śmierdzi tu.
Szwagier, chodź mi do tego.
Sami tu jesteśmy.
Nie ma tak dużo fajnych pando.
Nie mam butów. Bez butów boli. Jestem? To było oczywiste, że prędzej czy później to zrobię. Nie nazywałbym się Mesjasz, jakbym tam nie wlazł. Tak rośnie palma. Ja swoich znajomych chciał, żeby mu wysłać.
Kornelia chciała na szczepkę.
Kornelia, dawaj adres, wysyłamy ci to.
Roślin.
Zastrzegam sobie prawo do kokosów z tej palmy. Tu już mamy pełno wody. A jesteśmy w połowie drogi. Bo mi tu naleci do tego.
Wreszcie wiemy dlaczego.
Znaczy nie wiemy dlaczego. Wiemy kto i jak.
Wiemy kto. No, no w sumie wiemy kto, nie wiemy dlaczego.
Mają e, szczypce pełne roboty. Awada kadaba!
Głupi jesteś tak.
Jeb, zdzidy, jeb, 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 jeb! Nie czarodziej wybiera różdżkę, tylko różdżka wybiera czarodzieja. Awaba kababa! Najpierw jest to, później jest to, następnie to, kolejne, następne i znowu to. To jest życia krąg, prowadzi nas. Nie, nie zostawię kamery. <laughs> Są rzeczy ważne i ważniejsze.
Odejdź, bo... Nie.
Jak to jest pogrupowane?
Od delikatności, bo wszystkie lecą.
Wytłumacz. A, czyli wszystkie biorę.
Tak.
A, czyli idę siedzieć.
Już tutaj. Tak. Razem idziemy. Ta na pewno musi iść tu, bo ta jest bardzo ładna.
Piękniejsza.
Ta też jest ładna. I ta, i ta, i ta, i wszystkie te są piękne.
Pakowanie. Ale jest tego coraz mniej, także... Ja to już tak w stronę domu bardziej bym powiedział idę. Ja już tęsknię za moimi deskami, się nie mogę doczekać, aż je ujadę. Samochód nie wiem, czy mi odpali. Mam nadzieję, że nie. Zażyczyłem pojechać e, do mamy na pierogi. Mamo, jak to oglądasz, to pewnie już zjadłem twoje pierogi. Na bank były pyszne. No i Krzywy ma urodziny. Wypiliśmy na pewno co nieco. Ciekawe, czy mnie odebrałeś z lotniska, tępy. W najpopularniejszym miejscu Filipin ciężko zabukować hotel. Są bardzo drogie, wszystko co jest w miarę w naszym budżecie już zajęte, także... No room available? Hello? Dobra, szukamy dalej. No tutaj ewidentnie nas wzywa, więc... Health and safety. No to dwie i pół godziny już tak łazimy. <laughs> No to kurwa długo, nie? Jak te szukanie hotelu. Można wynająć hotel, ale za taką cenę, że no my tam mamy tylko spać, więc nie będziemy płacić cztery tysiące peso, żeby zostawić swoje rzeczy. Rajskie raje. Hurra!
Żałować za swoje grzechy. Zapraszam go zaprosić.
To tutaj wszyscy są wyżsi ode mnie.
Nie, dwie są drużyny tylko. Nie, tak.
<laughs>